Antoni Partum, kłaniam się nisko z KSW Gym, gdzie miałem przyjemność trenować pod okiem Artura Szpilki. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry, witam. Jeszcze nie trenerze, na razie instruktorze.
Ale widzę, że chyba złapałeś nową zajawkę życiową.
Wiesz co, to nie jest nowa zajawka, to jest dla mnie forma zabicia wolnego czasu. Kiedyś, kiedy nie mogę trenować, no to staram się znaleźć jakieś rozwiązania. Nie jestem typem człowieka, który siedzi na miejscu, bo nie usiedzę. To albo z pieskami, ale też nie chcę, ile można z pieskami chodzić, przecież oni też, tatuś, znowu na spacer na tej zasadzie. Dlatego staram się przekazać to, co robię od 14 roku życia. Dogadałem się tutaj z KSW CrossFit Gym na to, że będę prowadzę treningi 2 razy w tygodniu. Mam kilku indywidualnych osób, także to fajne, wiesz, fajna jakaś taka dla mnie odskocznia, a przede wszystkim wykorzystanie też swojej wiedzy w inny sposób. No chyba byłeś, zobaczyłeś, widzisz takie małe detale. Też jestem naprawdę pod wrażeniem, muszę pochwalić tu reportera, bo 10 rund w tarczy naprawdę próbował w tempie, bez zmęczenia, wiadomo, są jakieś tam detale, to wszędzie. To jest dla mnie taka sytuacja, jak wiesz, robisz coś całe życie i nagle to tak jak ty byś mi kazał jeździć na rolkach dzisiaj, nie? A ty jeździsz na rolkach całe życie i tak byś się uśmiechał albo chciał, <laughs> to jest niemożliwe. Dlatego chociaż ty już robisz naprawdę, masz fajny poziom, tylko takie detale, prawda? Detale i wiesz, 10 rund wytrzymałeś w tempie cały czas, nie było stękania, także naprawdę jestem pod mega wrażeniem, bez żadnego chwalenia albo tak nad wyraz, naprawdę pod mega wrażeniem, co dużo osób, co trenuje. Zawsze ta 9., 8. runda gdzieś to już jest takie, wiesz, już widać, że jest ten, a próbowałeś i to się szanuje naprawdę.
Dziękuję, miło słyszeć. A powiedz mi, kogo najczęściej trenujesz? To są biznesmeni, to są znajomi, koledzy, kto?
Ja nie robię czegoś takiego, żeby trenować nie wiadomo ilu, ja tak nie chcę. Ja mówiłem ci, ja chcę tam maksymalnie 2 treningi dziennie, te grupy i tyle. To jest forma zabicia czasu, wiesz, ja jeżdżę na trening, no to mam kawałek, bo 24 km, z powrotem to aż 50, muszę wyprowadzić pieski raz, dwa, trzy razy, więc to wszystko chcę sobie tak, a wracam po treningu, oprócz tego, że zmęczę się fizycznie, to wiesz, jaka jest najbardziej męczarnia dla mnie, nawet nie męczarnia, wysiłek psychiczny, że ja muszę przekazać to wszystko i nie każdy to łapie, albo jak łapie, to ja z tego się cieszę, zaraz znowu się smucę, bo on tego nie łapie i staram się przekazać, albo zapomina, staram się to przekazać i ja przychodzę do domu niezmęczony fizycznie, ja mówię, kurwa, co się dzieje, wiesz, bo to jest zupełnie coś innego.
A teraz jak wymyślasz, jak ma wyglądać trening, to sobie kopiujesz to, co na przykład uczył cię świętej pamięci Andrzej Gmitruk, to może jest Fiodor Łapin, to jest Anucin, to jest Andrzej Liczyk, czy sobie robisz miks?
Powiem wam tak szczerze, dobre pytanie zadałeś, chciałem to poruszyć, a zapomniałem tak, wiesz, dużą, tu chciałbym podziękować, bo ja mówię to jeszcze nie ostatnia, nie na koniec naszej współpracy, ja bym chciał bardzo podziękować każdemu z osobna z trenerów, każdy czegoś mnie nauczył.
Ale najbardziej wdzięczny jestem swojemu teraźniejszemu i ostatniemu trenerowi Andrzejowi Liczykowi, który nauczył mnie takich rzeczy, że nawet nie spodziewałem się, że takie detale mogą zmienić swój boks. Wiesz, co jest najgorsze? Że kiedy jesteś ukształtowanym zawodnikiem, kiedy już jesteś zawodnikiem, który boksuje od 14 roku życia, ciężko nagle zmienić te przyzwyczajenie, które masz. To nie jest tak. Zawodnika kształtujesz od tych najmłodszych lat. To jest to, co trener Andrzej Liczyk mówił, że w polskim boksie brakuje właśnie tych podstaw, tych trenerów, którzy to ukształtują. I on na przykład, ja się tak strasznie cieszę, bo mogę ci dzisiaj sprzedać na przykład to, co on mnie uczył z rękami takimi, wiesz. Trener Fiodor Łapin uczył mnie dokręcania nóg, to co ci dzisiaj zwracałem uwagę. Każdy z nich robił coś innego. Trener Szyc bił ciosy podbródkowe, podwójny lewy zawsze po akcji. Trener Anucin miał takie myczki właśnie, co próbowałeś tego Mayweathera. Trener Andrzej Gmitruk był świetny, no, najlepszym taktykiem, tą energię wypełniał w ringu. Każdy z nich miał, tak, motywator, każdy z nich miał coś innego, rozumiesz?
I motywator jeszcze, nie?
I fajnie, że można do kupki pozbierać te wszystkie klocki i przynajmniej starać się ułożyć. Ja jeszcze raz powtarzam, nie lubię takiego słowa, nie, że nie lubię, nie mam nic do niego, ale nie przekonuje mnie to jeszcze trenerze, bo trener poświęca się tylko i wyłącznie trenowaniu innych, zwracaniu na to uwagi. Ja tak dzisiaj mówię, sam <laughs> instruktor, na zasadzie, że mam jakąś wiedzę, chciałbym ją przekazać, mogę ją przekazać, ale to jest lata doświadczeń, to patrzysz, obserwujesz, dużo się uczyłem. Też przy trenerach każdy z nich był inaczej, każdy przede wszystkim inaczej podchodził do treningu. Na przykład trener Fiodor Łapin miał to, czego nie miał żaden z innych, że u niego się nie było możliwości spóźnić. Oczywiście każdy nie chciał, żeby się ktoś spóźniał, ale tam nie było, tam wiedziałeś, że musisz być na tą i na tą, czyli z jednej strony był troszeczkę za ostry, a z drugiej strony ja tego potrzebowałem. Ja potrzebowałem, że na przykład tak i tak mówisz, jak robię, nie?
Mhm.
Trener Andrzej miał niesamowitą technikę, przywiezioną przecież przez lata z Rosji, z Ukrainy, naprawdę ma do tej pory, uczy tych zawodników, nauczył, otworzył mi zupełnie inaczej oczy, właśnie dlatego się cieszę, że każdy z tych ludzi dał mi czegoś innego, a znowu trener Andrzej Gmitruk świętej pamięci to był fenomen w każdej skali. On przychodził, pomachał ci parę razy na tarczą, wkręcił ci, kurde, ale boksujesz, ale zajebiście, to wiesz, i ty sam chodź, kurde, naprawdę tak jest? Wiesz.
Ale co, w przyszłości chcesz być trenerem?
Wiesz co, nie zastanawiałem się, Antek, na tym. Chciałbym oczywiście poświęcić, no nie, ja nie umiem nic poza boksem robić. Ciężko mi sobie nagle wyobrazić, wyobraź sobie mnie nagle w biurze księgowości czy coś.
No dobra, ale bardziej ciebie interesuje taka wizja, że na przykład prowadzisz zawodnika, zawodowca, czy może tak jak kiedyś powiedziałeś kilka lat temu w wywiadzie z Rafałem Andesem, że gdzieś wyciągać dzieciaki z patologii?
Ale ja jeszcze nie chcę głośno mówić, ale już jakiś pomysł jest, już nawet rozmawiałem z jedną telewizją, mieli się odezwać, nie odezwali, więc prawdopodobnie Już są jakieś tam plany i Hubert Kęska mi w tym pomaga, znasz Huberta, także Hubert pozdrawiamy, próbujemy coś zrobić i ja mam taki fajny plan na naprawdę, na coś takiego wybuchu.
Projekt społeczny z dzieciakami właśnie?
Projekt społeczny z dzieciakami właśnie w telewizji, uważam, że to byłaby mega rzecz, każdy z zawodników ma trenera. Ja ci mówię, ja czuję i to jest przede wszystkim pokazywanie, że można, wyciąganie tych dzieciaków, dawanie im szansy, bo dzisiaj każdy wydaje mu, że mu się należy, że wszystko się należy, bo mamy czasy, o które teoretycznie walczyliśmy, prawda? Chcieliśmy takich czasów, że możemy wsiąść w samolot, polecieć na koniec świata, wrócić sobie jak gdyby nigdy nic. Mamy paszporty, wiesz, a i takie to jest łatwo. Telefony, prawie każdy ma telefon. Przypomnij sobie, jak chodziliśmy razem do szkoły, kurwa, na jedną szkołę, może 5 osób miało telefony, jak miały takie wężyka, ja pamiętam, myśmy się ustawiali wszyscy, daj zagrać w tego wężyka, bo pamiętasz, były stoły ping-pongowe, to nie w każdej szkole z reguły były rozwalone, bo wszyscy grali i wszyscy siedzieli, grali w tego ping-ponga, prawda? To było coś fenomenalnego. A dzisiaj wszyscy w telefonach, wszyscy w tym i to tak ciężko mi się jakoś tak wyobrazić, że te młode chłopaki, oczywiście one mogą, tylko potrzebują taki drogowskaz, potrzebują przede wszystkim człowieka, który ich poprowadzi, pokaże, ale nie dawać pieniądze, nie nic za darmo. Na przykład wygrasz coś, pokażesz, kupimy fajne buty, wiesz o co chodzi. Takie na zasadzie jest dużo sponsorów fajnych, naprawdę. Mam, też trenuje u mnie taki Wojtek, który bardzo się angażuje. Wojtek, Przemek, obydwoje się angażują właśnie w prospołeczne rzeczy. Wojtek pomaga żołnierzom, Przemek pomaga dzieciom z domu dziecka, wiesz. Także no to są zajebiści ludzie i więcej poznać takich ludzi, skierować te wszystkie siły w jeden projekt i uważam, że byłoby coś fajnego.
No dobra, ale to skupmy się może na teraźniejszości.
To jest teraźniejsze.
Wyleczysz kolano, to gdzie cię zobaczymy? W klatce czy w ringu?
Antek, nie wiem, wiesz, na razie moim całym życiem jest boks i to nie podlega żadnej dyskusji, ale nie wiem, no, są tam jakieś plany, cały czas są jakieś rozmowy.
Jakie są większe szanse?
Ogólnie chciałbym wrócić w boksie, ale mówię, na przykład jest tak, mam jakąś walkę i na przykład dzwoni Andrzej Wasilewski, chociaż nie jest moim promotorem, ale dzwoni i mówi, słuchaj, jest rewanż z Łukaszem za 2 miesiące, to rzucam wszystko na bok, ale nie jak już będzie dogadana walka wcześniej, bo to wiadomo, ja nie zrobię siebie głupka ani nic, ale jak na przykład nie będzie walki, Andrzej mówi rewanż z Wasilewskim, z Różańskim za 2 miesiące, to od razu biorę to, nie?
Mhm.
To jest dla mnie...
No tylko na razie to jest chyba trochę odległa perspektywa, no, po ostatniej walce waszej.
No właśnie tak, i dlatego, ale tak, ale ja właśnie mówię w perspektywie tego, że to jest to, co bym bardzo chciał, ale ogólnie jak nie, no to raczej pewnie coś w MMA się pokręcę, nie?
No właśnie, ale twoja dziewczyna walczy dla Fame MMA, ty jednak już od wielu, wielu lat chyba gdzieś tam jesteś wstępnie dogadany z Martinem Lewandowskim. Czy można powiedzieć, że jeżeli zadebiutujesz w MMA, to to będzie KSW na 100%?
Nie na 100%, nie na 100%, jeszcze nie na 100%, jeszcze rozmawiam z jedną federacją i ogólnie tak wiesz, o co chodzi.
Mhm.
Ja jeszcze raz powtarzam, A MMA nie jest sportem, który ja ci powiem, kurde stary, ja chcę być zawodnikiem MMA, bo ja wiem, z czym to się je. Boksuję całe życie i cały czas się uczę, rozumiesz? A nie rozmawiamy niby o 5, 6, 8 ciosach. Prawy prosty, lewy prosty, prawy sierpowy, lewy sierpowy, prawy hak, lewy hak, prawy na dół, prawy, lewy na dół. A uczysz się tego cały czas, prawda? Uczysz się to w odejściu, uczysz się to w kombinacji. Wiem, ile to jest poświęconej pracy. Druga rzecz. Jeżeli miałbym to kiedykolwiek zmienić dyscyplinę, to w ramach jakiejś ciekawostki, w ramach jakiejś fajnej walki na zasadach MMA, ale na przykład z podobnym doświadczeniem, czy z bokserem jakimś, wiesz, o co chodzi, że to nie będzie przepaść, że wyjdzie ktoś mi poskręca jak sznurówki, kurczę, tylko że będę miał jakieś realne szanse i ten zawodnik tak samo, będziemy się uczyć na tym samym. Ja naprawdę <clears throat> nie uczę się w ogóle MMA, choć myślę o tym, żeby pochodzić, ale ciężko iść, jak masz jeszcze nogę rozwaloną, nie?
Mhm. Też cały czas gdzieś w mediach się przewija to nazwisko Tomka Adamka. Czy to jest w ogóle możliwe? Czy ty sobie wyobrażasz, że dojdzie do takiej walki na przykład twojej z Adamkiem? Czy myślisz, że są małe szanse?
Ja w ogóle nie myślę o tym. Na razie po prostu zaproponowałem Martinowi w wstępnych rozmowach, żeby to był któryś z zawodników bokserskich. No to wiesz, to z tego, co mi się wydaje, to oni poczynili od razu jakieś tam pytania i wysłali do kilku bokserów, więc nie wiem, no ja mówię Martinie, wyobrażam sobie kręcić się z jakimś kurde MMA, bo ja tego nie umiem, ja to zresztą zawsze powtarzałem, nigdy nie słyszałeś u mnie w wywiadzie, że ja tego czy tego. Ja po prostu wiem, ile to jest ciężkiej pracy, potu wylanego, zanim cokolwiek opanujesz, a co dopiero walczyć.
A gdyby KSW chciało ciebie zestawić na przykład z Izłu Gonochem albo Tomkiem Sararą, którzy, okej, raz, że są twoimi chyba kolegami, a dwa, no też są nowincjuszami, trochę już trenują, ale otwarty byłbyś na takie pojedynki, czy wolałbyś nie łączyć tego świata prywatnego z zawodowym?
Dobre pytanie też zadałeś. Nie chciałbym walczyć ani z jednym, ani z drugim. Izu znam bardzo dobrze.
No ale z Wachem walczyłeś.
No tak, ale to nie tak jak z Izu. Z Izu trenowaliśmy razem pod jednym okiem Andrzeja Gmitruka, tak? Więc znaliśmy się druga rzecz. Tomek jest kozakiem, jeśli chodzi o nogi, wszystko. Też mi niepotrzebna taka walka, wiesz. Ja pamiętam, wiesz, na boks mogę z każdym z nich, to bardzo chętnie, ale znaczy nie z Izu, z Izu akurat bym nie chciał walczyć, ale na przykład jakby chciał Tomek walczyć na pięści, bardzo chętnie idziemy i może by to być w rękawicach MMA i wszystko, ale też bardzo go lubię, szanuję jako zawodnika i tyle, wiesz. Chciałbym się skupić jako, <laughs> jeśli chodzi o takie walki w konfrontacji sztuk walk na zasadzie, że mamy takie same szanse, czyli bokser jakiś i też
Ale jest jakieś nazwisko, które chodzi ci po głowie?
wiadomo, kilka osób chodzi po głowie, ale nie muszę zdradzać, wiesz, Antek, to jest po prostu każdy, kto się tam interesuje sportami walki, to wie, o kogo chodzi, nie?
To chociaż jedno byś zdradził.
Diablo?
Na przykład.
No to jest taka walka, o której się mówiło, mówiło i teraz mam wrażenie, że to się może skończyć tak jak z Zimnochem, że długo się o tym gadało, po czym do niczego nie doszło.
Ja tam w nosie to mam pojęcie, czy dojdzie, czy nie dojdzie.
Ale dalej jesteś chętny.
Tak, oczywiście, bardzo chętny.
A powiedz mi, od walki z Wilderem stoczyłeś 7 pojedynków. Z których z tych 7 pojedynków jesteś zadowolony tak w pełni?
Wiesz co, nie zastanawiałem się. Ciężko. Zadałeś mi takie pytanie, w którym nie potrafię ci odpowiedzieć, bo nawet o nim nie myślałem. Musiałbym usiąść, rozłożyć rzeczy na czynniki pierwsze. Ciężko powiedzieć. Ogólnie po walce z Wilderem ta kariera gdzieś tak zmierza, albo nie zmierza, spada niestety w dół. I ciężko to cokolwiek powiedzieć. No jest sytuacja, jaka jest i trzeba się wziąć w garść i dalej robić, bo to jest całe moje życie. Mam 32 lata mimo wszystko, jestem cały czas sprawny, może troszeczkę skontuzjowany, gdzieś tam jeszcze takie są w głowie obiekcje przed takim ciężkim treningiem. Dzisiaj widzisz, rozgrzewałem się z tobą, próbowałem ci pokazać dwa podskoki do klatki, mnie to bolało i mówię, o kurde, chyba jeszcze nie jest to, co bym chciał. Więc nie myślę o tym. Na razie myślę, zawsze myślę o tym, co będzie, a nie o tym, co było, nie?
To będzie trudne pytanie, ale gdzieś po walce z Ruszańskim pojawiały się takie głosy, że może ty masz już jakieś problemy neurologiczne, czy jak ty w ogóle patrzysz na takie zarzuty, znaczy nawet nie chcę używać słowa zarzuty, na takie głosy.
Wiesz co, ciężko mi powiedzieć. Myślę, że problemów neurologicznych na pewno nie mam, bo to wiązałoby się i po prostu z moim chodzeniem, i z wymową, i w ogóle. Na pewno jakiś problem się jest i tu nie ma co ukrywać. Co to jest za problem, nie wiem.
To mówisz, że może jakaś blokada bardziej psychiczna, tak?
Psychiczna nie, no może gdzieś tak, nie wiem, no głowa gdzieś daje znać, jak jest ta walka, te emocje, że coś jest nie tak. Wiesz, w walce ulicznej, w walce na sparingu, to nie ma czegoś takiego, wiesz, nie ma czasu na myśl, wychodzisz, bomba, bomba i jest dziękuję. A takich, kiedy już wiemy, myślimy o tym, te emocje związane z walką, nie wiem, stary, ciężko powiedzieć. Historia pokazuje to, że gdzieś zawodnicy, którzy są oczywiście wyjątki, którzy po nokautach dalej wracali i ja też na to liczę, że tak będzie, ale tak jak ci tłumaczę, chcę poczuć z powrotem głód takiego chłopaka, jak byłem, jak wyszedłem z zakładu karnego, który nie miał nic i chciał zawojować świat. Chciałbym to poczuć. Na razie póki co tego nie czuję i jak poczuję, to znowu wrócę. Znaczy wrócę. Ja cały czas, ja nigdzie nie odchodziłem. Mówię, że wrócę na walkę, o to mi chodzi.
To może to MMA sprawi, że to będzie jakieś takie nowe wyzwanie, ale chciałbym jeszcze się ciebie zapytać, no bo teraz zrobiła się nowa moda, emeryci zdejmują kapcie, schodzą z fotela, zakładają rękawice i wracają do ringu, mimo że są pod 60. Ostatnio walczył Evander Holyfield i powiem ci szczerze, no był to smutny obrazek, bo o ile ta walka Mike'a Tysona, przynajmniej jeżeli chodzi o Tysona, ja gdzieś tam byłem tym zajarany, no to wiadomo, to jest legendarne, chciało się to zobaczyć. Ale jak oglądałem Holyfielda, to to było naprawdę, naprawdę przykre.
Tak jak mówisz, no Ja jak oglądałem Holyfielda już na tarczy, to było przykre, a nie, a co dopiero o walce, tak? Mówimy o prawdziwej walce, tak? A o wielkiego mistrza, mistrza rewanżów, który był kozakiem i wiesz, ja oglądałem, ja go pamiętam z tych czasów. Oczywiście, jeśli chodzi o oglądanie i takie nasze wrażenia, mam to w nosie. Cieszę się chociaż, że z tego wszystkiego zarobił i na stare lata jeszcze dzięki tej karierze, bo nigdy zarobił duże pieniądze z tego, co słyszałem, nie wiem jakie, ale dzięki temu może wyżyć, może dobrze żyć, ale dobrze, że się nie stało żadna tragedia, prawda? Bo wiemy dobrze, że w boksie dzieją się tragedie i że niestety wiele osób o tym nie mówi, ale po walkach zostają już kalekami, prawda?
No właśnie, porozmawiajmy teraz o wielkiej walce, która nas czeka. W sobotę Anthony Joshua zmierzy się z Aleksandrem Usykiem. Jak ty to typujesz ten pojedynek i jaki on może mieć przebieg?
Ja typuję ten pojedynek na korzyść oczywiście Anthony Joshuy. Nie jest...
O, to się zmieniło, bo tyle, ale nie tyle razy zawsze co była walka Joshuy, to właśnie nie, tym razem Joshua przegra.
Właśnie dokładnie, bo nie jestem jego fanem, nie podoba mi się jego boks, ale uważam, że jest na tyle doświadczony, na tyle silny fizycznie, że będzie dużym, dużym problemem dla Aleksandra Usyka. Uważam i nie mówię tak kurwa na 100%, nie, może być tak, że Usyk przecież jest kawał boksera, potrafi boksować, ale boję się to, znaczy boję się. <laughs> Przewiduję też coś takiego, że wejdzie do ringu i kiedy Joshua znajdzie ten timing, znajdzie dystans i trafi kilkoma mocnymi ciosami, wtedy Usyk przekona się, że to jest zupełnie coś innego, bo oczywiście na tle tych cruiserów, kiedy ważyli tyle samo, to był kozak, ale tu są prawdziwi ciężcy, to jest, uwierz mi, to jest taka różnica w detalach, widzisz, bawiliśmy się tylko na rączce, nie? Sam czułeś, że ja tylko blokuję i to jest w ogóle tak jakby co jest grane. I tak samo czułbym, gdybyś ty był cięższy ode mnie. Ja wiem, bo walczyłem z takimi zawodnikami, kiedy wchodzisz i nagle 30...
Czyli reasumując, Usyk to jest kot, ale nie na wagę ciężką.
To się okaże, wiesz, mamy dzisiaj, bo też nie mówię, nie można mówić na 100%, naprawdę potrafi boksować, ale dzisiaj daje 60-40 na korzyść Joshuy. Inaczej, w pierwszych rundach będzie naprawdę bardzo niewygodny, niebezpieczny, nie niebezpieczny, bo nie zagrozi Joshua w żaden sposób, ale będzie niebezpieczny w sensie tego dystansu, tego timingu, nie będzie mógł złapać, ale końcowe te rundy albo nawet połowa, zależy jak Joshua się szybko zaakceptuje do tej walki. Jak poczuje, że on nie ma czym uderzyć, to uwierz mi, polecą granaty, polecą bomby i któryś jak się nie Usyka, to już sam zobaczy, że to niestety nie będzie tak, jak się wydaje. To jest zupełnie coś innego.
A za kilka tygodni dojdzie do zakończenia trylogii Tysona Fury i Wildera. Powiedz mi, kto będzie twoim zdaniem faworytem? To jest dalej Fury, czy spodziewasz się niespodzianki?
Właśnie kurczę, wiesz co, nie wykluczam niespodzianki, ale nie spodziewam się. Oczywiście spodziewam się, że Fury Fury zrobi to, co w pierwszej walce, ale nie wykluczam niespodzianki zdeterminowanego Wildera, który dalej dysponuje szybkim, dynamicznym, mocnym uderzeniem, a Fury jednak gdzieś ta cała presja będzie na nim. Także ta walka z kategorii nie wiem, rozumiesz, tak jak na przykład mam jakieś walki, oczywiście będę na nią czekał, oglądał, ale z kategorii nie wiem, co się wydarzy. Sam jestem pięściarzem, wiem, jak to wygląda w głowie, jak jest coś do stracenia, jak jest coś do zyskania. Tutaj tylko Fury ma do stracenia, bo już się mówi o potencjalnej pojedynku z Joshuą, z innymi zawodnikami, a jest jeszcze Wilder, który jest zraniony, ale nie znokautowany. To nie był zawodnik, który został znokautowany, ciężko leżał, tylko bardziej się poddał sam w sobie niż przegrał przez nokaut.
To jeszcze na koniec, bo tak sobie teraz pomyślałem, że skoro KSW to nie jest jedyna federacja MMA, która z tobą rozmawia, no to tak sobie zgaduję, że być może to jest Fame MMA. I tak się zastanawiam, czy gdybyś dostał ofertę, a gdybyś dostał ofertę walki na przykład z takim Don Kasjo, to byś ją przyjął, czy to jest obraza dla ciebie?
Nie, to nie jest Fame MMA, to nie jest Fame MMA. Nie, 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 tu nawet nie chodzi o to obraza. Ciężko powiedzieć, to nie jest tak, nie, ja po prostu nie chciałbym, mówiłem ci, jestem sportowcem. Chciałbym walczyć ze sportowcem, ale na podobnej płaszczyźnie umiejętności, a nie, że wiesz, ja wejdę do zapaśnika, zapaśnik mnie wykręci jak dzieciaka. Nie, no rozumiesz. Ale tamci niech se robią co chce. Ja się nie zarzekam, nie mówię, że nie, to nie jest tak, ale nie chciałbym po prostu.
Cały czas twoim marzeniem jest gdzieś ten Różański po prostu.
Znaczy nie marzenie, marzenie to jest mistrzostwo świata, a on jest po prostu tym, co gdzieś tam zostało w moim sercu, dokładnie i tyle.
No to nic, życzę szybkiego powrotu do zdrowia i obyś spełniał swoje marzenia. Dzięki.
Dzięki, pozdrawiam. Dzięki.